Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Pierwszy odcinek w tym tygodniu i widzicie, co dla Was mam. Mam pełny portfel. Pierwszy raz na moim kanale, a osobiście będzie to moje drugie podejście. Pierwszy raz, gdy drapałam, miałam pustaka. Zobaczymy, jak spiszę się za drugim razem. Dostałam numerek 13. Powiem Wam, że gdy dostałam ten numerek, to już myślałam, że może zachowam to na bitwę numerku 7 i 13, którą planuję na 500 subskrypcji. No ale stwierdziłam, że do tego jeszcze trochę i chyba nie wytrzymam, wykorzystam ją na taki zwykły odcinek. Ale oczywiście, jeśli macie ochotę już zobaczyć, jak się spisze siódemka i trzynastka, to zapraszam do subskrypcji. A teraz jeszcze dodatkowo wzięłam dwie za 5 zł, żeby ten odcinek też nie był za krótki i w razie gdyby portfel był pusty, żeby mieć większą szansę, że coś jednak na odcinku się pojawi. No i co, drapiemy. Zacznę od plasterka miodu, bo ma najwcześniejszy numerek. Numerek trzeci. Szukamy trzech takich samych symboli w rzędzie lub pszczółki w bonusie. Zaczynamy od monety i gwiazdy. Tu mamy sejf, podkowę, podkowę i skrzynkę. Koniczyna, korona, bank, portfel i drzewko, tęcza, portfel, koniczyna, plaster, sejf, korona, ul, ul, bank i portfel. Już myślałam. Złoto, tęcza i koniczyna, plaster i skrzynia. A bonus? Arbuz. To niestety plasterek rozczarował. Są różne kontrolne. Zobaczymy, co pokaże as kier. Mam numerek 18. Szukamy trzech takich samych symboli. Wiśnie i gwiazda, winogrono, winogrono i winogrono. Jest wygrana. W grze drugiej fajnie. Gra trzecia, cukierek i sowa. Czwarta, pierścionek i słońce. Fajnie, że coś jednak się pojawi dzisiaj na odcinku. Jakieś trafienie.
Wiśnia, wiśnia i wiśnia. Nawet podwójne. Super. I ostatnia gra, pierścionek i muffin. Co tam mamy? Piątkę i piątkę. Jest dyszka w zdrapce as kier, także fajnie. Jeśli w portfeliku coś będzie, jakiś zwrot, no to już będziemy na zero. No ale zobaczymy. Przerwę na sekundę, żeby oddalić. Teraz będzie trochę lepiej widać. Otwieramy i sprawdzamy, czy coś będzie w tej trzynastce. Szukamy wygrywających liczb lub korony. I szukamy numerku 32, 16, 6 i 11. A mamy 33, 1, 22, 10, 2, 5, 31, 29. Standard lottowy, dużo oboków. Mamy 34, 7, 17, 23, 14, 15, ósemka, 27, 12, 25 i 20, czyli w tej grze nic nie ma. Zobaczymy, jak pójdzie gra druga. Tutaj szukamy par tych samych symboli. Kurczę, coś się nie mogę ustawić, żeby było ładnie. Dobra. Mamy walizkę i klucz, czyli nie ma. Moneta i banknoty. Walizka i sztabka. Moneta i diament. Klucz i banknoty. Walizka i pierścionek.
Koniczyna i sztabka. No i ostatnia szansa w tej grze. Tutaj mi statyw całkowicie zaszwankował, ale może uda się dokończyć. Ósma para, moneta i pierścionek. Ostatnia szansa w grze trzeciej. Musimy znaleźć trzy takie same kwoty. 105 tysięcy, 100, 60, 2 miliony, 200, 30, 150, 200, 150, 500 i 60. Kontrolne powinny być tutaj. No niestety, PG, portfel jest pusty, ale podejście zrobione. Ważne, że as kier dał dyszkę, także na 40 zł wkładu 10 zł odzyskane. No, a z tymi drogimi zdrapkami myślę, że coraz więcej i coraz częściej będę próbować. Dziękuję, że wpadliście. Zapraszam na czwartkową premierę. Znowu zdrapka za dyszkę i tym razem wezmę tylko 3, ponieważ ostatnio kiepsko się spisują. Dlatego zmniejszę tymczasowo wkład i zobaczymy. A na dzisiaj to już tyle. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.